Dzień dobry! Ostatni raz opublikowałam film na tym kanale sześć lat temu i dawno chciałam wrócić, dawno chciałam zacząć coś nagrywać znowu i znowu i słuchajcie, nie wiedziałam, jak to zrobić. Po prostu nie <laughs> wiedziałam, jak się zabrać do tego. I ostatnio, tak jak dużo w moim życiu się dzieje, po prostu ogrom rzeczy, o którym mam nadzieję, że opowiem Wam w następnych filmach. Nie będę tego obiecywać, no bo wiadomo, <laughs> sześć lat temu było ostatnie nagranie, a być może znowu nie będę nagrywać sześć lat. Chociaż mam nadzieję, że nie. Ale słuchajcie, tak jak dużo rzeczy w moim życiu teraz się dzieje, zaczynam pracować też nad marką osobistą, przebranżowuję się, bardzo dużo się uczę i stwierdziłam, że kiedy, jak nie teraz. Jestem gdzieś tam na początku mojej nowej drogi życiowej, która jest dla mnie bardzo ważna i pamiętam, że te filmiki na YouTube były dla mnie tak cholernie ważne, ale przez to, że chciałam być dorosłą i poważną, to po prostu to rzuciłam. I naprawdę, no może nie codziennie, ale bardzo często myślałam o tym, że co jeśli, co byłoby, jeśli, jeżeli bym nie rzuciłam tego, co byłoby, jakbym dalej nagrywała. Ale wiecie, po takiej przerwie to jest naprawdę trudno wrócić, bo myślisz tak, okej, ja to mam ileś tam tysiąc sześćset subskrybentów, ale czy ktokolwiek z tych ludzi mnie pamięta? Czy, co, czy to są w ogóle żywi ludzie, w sensie, czy to są ludzie, którzy nadal oglądają YouTube? Jakie oni teraz mają potrzeby i w ogóle co ja im powiem? No więc cały czas miałam milion myśli w głowie, zamiast tego, żeby po prostu usiąść na tyłku, tak jak teraz, i zacząć nagrywać, to zawsze miałam jakieś wymówki. Zawsze po prostu myślałam, że a nie teraz, a to sprzętu nie mam, a to nie mam czasu. I naprawdę byłam bardzo, znaczy jestem nadal, ale <laughs> trochę mniej, ale byłam do tej pory bardzo zajętą osobą, bo ja cały czas pracowałam na etacie, cały czas miałam jakieś fuchy, dodatkowo bardzo dużo uczyłam się, teraz przebranżowuję się i tak dalej, i tak dalej. I po prostu tego czasu nie było na nagrywki. Ale jak ja sobie przypomnę, jak ja kiedyś nagrywałam, to też nie miałam czasu. Tak naprawdę miałam dwa kierunki studiów, miałam pracę, miałam jeszcze jakieś tam dodatkowe rzeczy, miałam korepetycje, bo wtedy e, uczyłam dzieci, <laughs> bo studiowałam anglistykę, więc świetną fuchą były, były korepetycje. I tak naprawdę też nie miałam tyle czasu na to wszystko, ale jakoś dawałam radę prowadzić dwa kanały i uwielbiałam to i naprawdę to dobrze szło. E, więc e, mam ogromną prośbę. Jeżeli tu są jeszcze ludzie, którzy pamiętają mnie, którzy oglądają to z taką ciekawością, a co u tej dziewczyny się dzieje, to dajcie znać. E, to będzie naprawdę sporym motywatorem dla mnie, żeby nagrywać, żeby coś robić więcej. Jak tego nie zrobicie, to też będę nagrywać, ale wiecie, kiedy jest jakieś wsparcie i kiedy wiesz, że nie zaczynasz od zera, tylko jednak są ludzie, którzy to oglądają już teraz, chociaż no, miałam ogromną przerwę, to jest to zupełnie inaczej.
Więc będę wdzięczna za, za jakieś... Boże, co się dzieje z moim polskim. Będę wdzięczna za polubienie, za szerowanie, za komentarze, za jakieś miłe słowa. Wtedy zrozumiem, że to ma sens i to trzeba na pewno kontynuować. Ogólnie o czym planuję robić ten kanał? Wcześniej to był lifestyle, teraz e, prawdopodobnie to też będzie lifestyle, ale bardziej w tematy, które mnie interesują. Będę opowiadać tym, o tym, czym teraz się zajmuję, co teraz robię, jakie są moje pasje. Ja teraz pracuję z ludźmi, więc jak ja to robię, czym ja pomagam ludziom, jak ja pomagam, gdzie ja teraz <laughs> mieszkam i co się ze mną w ogóle dzieje. Wszystkie te tematy chcę poruszać tu. Nie wiem, jak często będą wychodzić filmy, bo muszę ogarnąć sporo rzeczy w moim życiu teraz. Muszę jakoś to wszystko systematyzować, zobaczyć, jak to w ogóle pójdzie. Ale na pewno będę starać się, no co najmniej raz w tygodniu coś wypuszczać, coś robić. Więc jak jeżeli, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, to zachęcam do subskrypcji, a jak tu jesteś i subskrybujesz, to daj znać, jakie tematy Cię interesują najbardziej i do zobaczenia.